Więcej, więcej, więcej!
Siema, ulubieni streamerzy. Ty, ulubieni streamerzy, bo ty wrzucasz takie szoty, nie? Ze mną. Ale ty nie lubisz twoich szotów, bo ty wstawiasz czasami takie pojebane rzeczy.
A ja chodziłem do firanek. Firanki mnie słuchały, rozumiesz?
Cała linia obrony wypierdala piłki, oni z Mołdawią nie potrafią tak jakby wymienić paru podań. My powinniśmy z nimi cykać jak Niemcy z nami. Cyk, cyk, cyk. I są pretensje później do Roberta Lewandowskiego, nie? Że oto wielki kapitan, co powinien zrobić. Moim zdaniem tylko tak mówią laicy sportowi, którzy nie znają się na tym sporcie, bo Lewandowski jakby dostawał podania, nawet od obrońców, od pomocników, to by tam tłukł. Ale jak on ma tłuc? Jak tu jest kurwa mentalność jak gówno, boją się Mołdawii. I pretensje do Roberta Lewandowskiego. Pierdolić właśnie, źle. To jest dla mnie chujowe gadanie. Przepraszam tego słowo. Ale my to z Niemcami wygraliśmy. No wygraliśmy, ale Niemcy byli lepsi. Nie, dla mnie to jest dramat, ale... O, dzięki Przemku, się miejscem. Dziękuję, mordeczko. Oni mieli się ustawić. Wrach, ale ty to wiesz, że oni nie potrafią się ustawić. Zobacz, jak nasza obrona rozgrywa. Zobacz, jak rozgrywa nasza pomoc. To nie jest tak, że o, nasza... Ty myślisz, że Robert Lewandowski nie potrafi się ustawić, zawodnik, król strzelców La Ligi w pierwszym sezonie nie potrafi się ustawić na napastników. Chuja. Obrona gra jak gówno. No po prostu, no to jest po prostu pizda, widzowie. Dalej. Dobra, dzwonimy jeszcze raz. Jak nie odbierze, to lecimy dalej. <laughs> Nie wiem, bo ja nie chcę usprawiedliwiać Lewandowskiego w każdej możliwej sytuacji, ale moim zdaniem, jak nie ma pomocy, to nie ma ataku. To taki Robert żyje z podań, to jest zajebisty striker. Mnie to wkurwia, że Roberta gnoją.
Chcę, byś mi szeptał.
Robercik to wiecie, jest moim zdaniem fajny napastnik, tylko bez podań to nic nie będzie robił. Co ma zrobić? Milik z Lewandowskim w pierwszej połowie fajnie działali, ale później co się stało? Chuja. Obsrany nie odbierał.
Użytkownik, do którego
Dobra, lecimy dalej. Zresztą w ogóle ta cała kadra chujowo zagrała. Szczęsny też grał dobrze, a zagrał jak gówno, no to wiecie. Lepszy Pilsner od Heinekena? A to jest... To nie jest Pilsner Urquell, to jest Zateczki. To jest Bronx Boży Zateczki, to jest chyba czeskie piwo, nie wiem. Zatem do kogoś sfatygowany, że rzeczywiście jest sfatygowany? A co to znaczy sfatygowany być? Dalej lecimy. <laughs> Czy ja się zegarek ściągnę, widzę, bo się czuję się niekomfortowo.
To jest polskie pop? <laughs> No. Kurwa mnie, naprawdę dużo rzeczy mnie wkurwia. Ale chuj, no. Nieważne, widzę, wkurza mnie to wszystko.
You comb your hair.
Zaraz, teraz ze Sławka Mentzena robią alkoholika
Making me spin now, spin before I melt like snow.
za to, że piwo lubi wypić. I kolega mi powiedział, że był na spotkaniu Mentzena i że Mentzen w tym czasie wypił 6 piw. No to jest gdzieś tyle piw, co ja wypiję podczas swojego lajta. I nawyzywali Mentzena, że jest alkoholikiem i że to jest chuj nie polityk, że chleje piwo i tak dalej. I Mentzen powiedział, że on lubi sobie pić piwo i chuj im do tego. Nie, to tam jest alkoholik i tak dalej. <laughs> Pojebane to jest dla mnie. <laughs> Ja pierdolę, dziwne to jest dla mnie wszystko, nie wiem, no.
I say hello. I love the way you are dressed now.
No nie wiem, no ale dla mnie, wiesz, już jest afera, że on piwo pije, że on promuje alkohol wśród młodzieży i tak dalej. Nie wiem, dla mnie to jest takie wszystko, takie polskie piekiełko właśnie, że no nie wiem, no po prostu polskie piekiełko to jest takie określenie, że żeby inny Polak miał jak najgorzej.